Cześć. Pewnie zastanawiasz się, czemu mnie słyszysz, ale nie widzisz. Jest tak dlatego, że nowy sezon, który właśnie zaczynamy, niesie za sobą różne nowości. Przede wszystkim, jak już pewnie zauważyłeś, zmienia się forma, bo od teraz na te nasze pogadanki będziemy spotykać się poprzez podcasty. Kolejna nowość, jaka idzie za tym, to nowa platforma, na której będą dostępne kolejne odcinki, bo teraz poza Facebookiem i YouTube'em, jak to było dotychczas, będziemy mogli się usłyszeć również na Spotify'u, więc jeśli z niego korzystasz, to możesz zaobserwować tę serię. Link jest dostępny w opisie. Znajdują się tam już nagrania głosowe wszystkich poprzednich odcinków, więc jeśli jakiś ci umknął, to zapraszam do posłuchania. Jak zapowiadałem na początku poprzedniego sezonu, w dalszym ciągu będziemy próbowali omawiać sobie tematy wysłane przez Was, za które jeszcze raz oczywiście bardzo Wam dziękuję. A w tym sezonie poruszymy takie tematy jak relacja rodzice a dorosłe dzieci, liturgika i jej teologia, Bóg w Starym a Nowym Testamencie, samookaleczanie oraz, cytuję, czy bycie homo jest grzechem? Jak widzisz, tematy są niełatwe, ale ufam, że uda nam się jakoś sensownie przez nie przejść. Przy okazji zachęcam Cię, żebyś, jeśli masz jakiś temat, jakieś pytanie, które Cię nurtuje od jakiegoś czasu, podesłał mi je poprzez ankietę, która jest w opisie tutaj i pod każdym odcinkiem. Być może więcej osób się nad tym zastanawia, a przez te nasze spotkania będziemy mogli sobie o tym pogadać i wypracować jakąś odpowiedź czy rozwiązanie. A tak na koniec chciałbym Cię zapytać, co w ogóle myślisz o takiej formie? Czy uważasz, że podcast będzie lepszą czy gorszą formą naszych spotkań? Daj znać w komentarzu. Słyszymy się już za tydzień. Chodź, usiądź, pogadajmy.